Cześć. Porozmawiajmy o liście kontrolnej dostępu i zobaczmy, jak to działa. Na ekranie widać konto i folder sprzedaży przypisane do odpowiednich grup oraz konto account i foldery account oraz sales. Wyobraź sobie sytuację, w której grupa sprzedaży, czyli sales, potrzebuje dostępu do katalogu konta, a grupa konta potrzebuje dostępu do katalogu sprzedaży. Ale nie możesz nadać uprawnień do dokładnego pliku lub katalogu więcej niż jednemu użytkownikowi lub jednej grupie. Lista kontroli dostępu stanowi tutaj idealne rozwiązanie, ponieważ dostęp do katalogu można przyznać więcej niż jednemu użytkownikowi lub grupie. Listy kontroli dostępu pozwalają administratorom ustawić uprawnienia w taki sposób, aby różniły się one od poszczególnych katalogach. Nie można użyć change group, ponieważ to polecenie usunie uprawnienia nadane wcześniej. W jego sytuacji y, można użyć dwóch komend do ustawienia listy kontroli dostępu. Pierwszą z nich jest komenda getfacl, która pokazuje, jak widać, uprawnienia na liście kontroli dostępu. Natomiast drugą komendą jest setfacl, która to pozwala dodać uprawnienia do listy kontroli dostępu nazwanej od teraz A C L. Teraz pokażę A C L dla katalogu konta. Wyświetlę sobie helpa związanego z poleceniem setfacl i ustawię sobie uprawnienia w taki sposób, aby grupa Sales miała dostęp do katalogu Account. Aby możliwe było użycie A C L, system plików musi być podmontowany z włączonym wsparciem dla A C L. Opcja A C L musi być dodana do montowanego systemu plików w pliku E T C F S tab. W systemie plików X F S takie wsparcie jest domyślnie włączone. Natomiast w systemach plików E X T wsparcie A C L musi być aktywowane. Listy kontroli dostępu mogą być także używane w systemach plików N F S i C I F S. W tej chwili pokażę, jak dodaje się y, uprawnienie. Y, wspomnę jeszcze tylko o tym, że A C L jest podzielone na dwie kategorie. Pierwsza kategoria to Access A C L, czyli dostępowe listy kontroli dostępu, ustawione są na plikach i katalogach, oraz Default A C L, czyli domyślne listy kontroli dostępu ustawione tylko na poziomie katalogu i pliki katalogi wchodzące w skład katalogu z ustawionymi domyślnymi A C L dziedziczą domyślne A C L katalogu nadrzędnego. W tej chwili wyświetliłem sobie man dla F A C L, żeby sobie znaleźć, w jaki sposób nadaje się uprawnienia grupie. I tak, mam to ustawienie, mam tę komendę. W tej chwili sobie dodamy uprawnienie poprzez ustawienie tej grupy. R flaga oznacza rekursywnie.
M to daje uprawnienie dla grupy, modifies grupa sales, tylko do odczytu i wykonania do katalogu account. Wyświetlimy sobie teraz uprawnienia A C L dla katalogu account i widzimy, że do pliku dostęp ma account, właścicielem jest Lori, grupa jest ustawiona jako account, flaga S, czyli special permission, to uprawnienia specjalne, T jako bit lepkości, użytkownik ma uprawnienia read, write, execute, czyli odczyt, zapis, wykonaj, grupa sales ma tylko odczyt oraz wykonaj, maska dziedziczy wszystkie uprawnienia po użytkowniku. Co tutaj jeszcze dodać? Może tak, że czasami zachodzi potrzeba, aby wielu użytkowników, którzy należą do różnych grup, współdzieliło jeden katalog. No i potrzebują oni takich ustawionych uprawnień, aby pliki i podkatalogi, które są utworzone w katalogu nadrzędnym, dziedziczyły te uprawnienia. W taki sposób użytkownicy nie muszą ustawiać uprawnień, które ustawili na katalogu nadrzędnym. Na każdym pliku i podkatalogu z osobna. I takie wymagania właśnie spełnia domyślne A C L, które w tej chwili pokazuję. Ustawiłem domyślne A C L i jak widzimy, domyślne, czyli to default, dziedziczy uprawnienia po użytkowniku, prawda? Teraz w następnej kolejności wejdę sobie do katalogu account i utworzę wewnątrz katalog o nazwie dwa tysiące czternaście i pokażę, w jaki sposób uprawnienia A C L są dziedziczone za pomocą polecenia getfacl dla tego katalogu dwa tysiące czternaście i zobaczycie, że uprawnienia są dziedziczone właśnie z katalogu rodzica, czyli z tego katalogu account, tego o poziom wyżej, tak? Czyli tworzę katalog, wyświetlam uprawnienia A C L i widzimy, że uprawnienia są dziedziczone. W następnej kolejności wejdę sobie do katalogu dwa tysiące czternaście, utworzę sobie w nim jakiś plik i wyświetlę dla tego pliku A C L. Tak? Ok, też tą file.
Proszę bardzo, i widzimy, że system nam pokazuje, że nie ma dziedziczenia uprawnień, ponieważ nie ma ustawionych domyślnych uprawnień. Maska jest aktywna, ponieważ w Linuxie uprawnienia do odczytu i zapisu są i wykonania są przyznawane automatycznie i są kopiowane od użytkownika. Maska A C L determinuje maksymalne możliwe uprawnienia przyznane konkretnemu użytkownikowi bądź grupie do pliku lub folderu. Jeśli maska na przykład ustawiona jest na read-write, czyli odczyt zapis, to żaden użytkownik czy grupa nie przekroczy tych uprawnień. Tak? Czyli tutaj, jak widzimy, uprawnienia efektywne nam pokazuje, które są dziedziczone i to maska decyduje o tym, które z tych uprawnień właśnie są efektywne i nie zostaną przekroczone. W następnej kolejności pokazuję polecenie History, ponieważ pozwala ono wyświetlić kolejność wykonywanych poleceń w terminalu. Dzięki temu pozwala sprawdzić, w jakiej kolejności były nadawane uprawnienia do katalogu lub pliku za pomocą A C L. Teraz wyświetlę za chwilę man dla polecenia setfacl. Setfacl pokazać chcę jeden przykład, który ma znaczenie i w ogóle ten plik pomocy wyjaśnia podstawową strukturę polecenia setfacl i w jaki sposób prawidłowo ustawić A C L. Natomiast to polecenie, które jest dla nas istotne i ma znaczenie, to jest to polecenie setfacl m u lisa r file i ono jest dla nas ważne. I to w zasadzie byłoby na wszystko. Dziękuję, cześć.